Dzień doberek, dzień doberek, robaczki. Witam Was bardzo gorąco i serdecznie. I witam się z Wami w dzień tygodnia e, poniedziałek. Dzień tygodnia poniedziałek, mamy dwudziesty siódmy, czekajcie, ogarniam się, mamy dwudziestego siódmego lipca. No, już. E, pozwólcie, że zrobimy sobie pielęgnację. Także ja umyłam twarz, mam tylko jedną warstwę tuszu na rzęsach. Jedna warstwa, za chwilę sobie pociągniemy bardziej. Teraz używam tylko i wyłącznie tonik i zaraz Wam pokażę. Zastosujemy sobie dzisiaj nowy produkt. Mówiłam Wam, że nabyłam dwa produkty z Max Factor. Nie wiem, czy powiedziałam na starcie, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Co ja będę wybywać, słuchajcie, do Edynburga, dlatego że muszę jechać do banku, a najbliższa placówka mojego banku jest właśnie w Edynburgu. Także stąd, stąd też ten fakt, że wstałam wcześniej. Wstałam w sumie z pierwszym budzikiem, równisieńko. Dobra, mamy naniesiony tonik. Tonik użyłam ten z kolagenem, z Pixi. Wcześniej używałam ten z retinolem. Oba są fajne i ten z retinolem o dziwo jest naprawdę delikatnym tonikiem mimo wszystko. Także co, zastosujemy sobie tak. Na pewno krem pod oczy. Krem pod oczy, tak myślę, który. A dajmy sobie dzisiaj Charlotte, bo szczerze mówiąc to ostatnio używałam to przez chwilę ten bio, o ten, co zakupiłam go w T K Maxie, to jest ten z Nuxa. Tego dawałam pod oczy, ale teraz zróbmy sobie, wróćmy sobie do Charlotki, także krem pod oczy. Ok, nie robię dzisiaj płatków, bo tak jak mówię, muszę wybyć do Edynburga, także chcę to zrobić też w miarę jak najszybciej, żeby, żeby nie stracić całego dnia. Na pewno tam zajdę do, na pewno zajdę do H and M-u, dlatego że synek mnie poprosił o coś, coś chce z H and M-u. I zajdę do mm, T K Maxa i chyba do River Island, chociaż jeszcze się zastanowię, ale prawdopodobnie tak. Dobra, krem pod oczy. Krem pod oczy z Charlotte, to jest ten Rescue. No wiecie, który to jest krem. Nie ma tam zbyt dużego wyboru. Serum dzisiaj nie użyjemy. Użyjemy za to kremu na dzień. Też od Charlotte. Wykończmy w końcu to opakowanie. Chociaż to chyba jeszcze nie pora.
Okej, kremik. Ostatnio powiem Wam, że przez kurde pracę naprawdę bardzo mało było mnie na, na social mediach. Starałam się tam gdzieś troszeczkę Wam coś dodawać, chociaż cokolwiek. Ale faktycznie nie miałam za bardzo sił, powiem Wam szczerze. Takich witalnych, takich... Ja nie chcę się pojawiać i mówić Wam, że mnie coś kurde doskwiera, że mnie coś boli, łupie w kręgosłupie, wiecie o co chodzi. Raczej chcę tu przychodzić po to, żeby Wam dodawać energii, a nie kurde Wam jej odejmować. Także mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, że jeżeli jest mnie mniej, to znaczy, że po prostu jak normalny, zwykły, pospolity, cywilizowany people, no to też mam jakieś takie spadki formy, słabsze dni, gorsze dni, wiecie o co chodzi, że coś kurde doskwiera, że nie jest tak instagramowo, nie jest tak każdego dnia cudownie, pięknie i każdy dzień zaczynam po prostu idealnie. Olejek z Avonu polecam bardzo gorąco i to już jest moje, żeby Was nie skłamać, to już jest moje chyba czwarte opakowanie. Chyba już czwarte. No i oczywiście zamówiłam sobie zapas, bo zamówiłam trzy, także tutaj stoją. Teraz tak, balsam do ust. I teraz kwestia tego balsamu. Ja go już, jak widzicie, zobaczcie, testuję, dękuję, a mam go ile? Półtorej tygodnia albo tydzień? Około tygodnia. Także używam go non-stop. Był moment, że w ogóle używałam jego bez niczego, czyli po prostu tylko on na usta szedł i, i już jakby nic potem. Fajny balsam, czy wart trzydziestu dwóch funtów? Nie sądzę, słuchajcie. Nie sądzę, bo no bo trzydzieści dwa funty za taką gramaturę, za taki balsamik, no to chociażbym oczekiwała, że, że coś, coś, coś się zadzieje. Że nie będę musiała na przykład tyle go dokładać, a ja go dokładam. Także balsam polecam, jeżeli znajdziecie go w T K Maxie za osiem funtów, bierzcie, ale za trzydzieści dwa no way. Także w ogóle nie rozumiem tej ceny. No i zastosujemy sobie dzisiaj, mam dwa produkty, mam nadzieję tylko, że ten się spisze, ten już użyłam sobie wczoraj e, jeden raz, także zobaczycie jego test. Dostaję właśnie wiadomości od Was prywatne. E, Miracle Second Skin, magiczna druga skóra, tararana, e, hybrydowy podkład, nawilżający, ochronny i odnawiający z mleczkiem kokosowym, pre-probiotykami, z S P F dwadzieścia. Wszystko brzmi naprawdę fajnie. Ja mam odcień zero pięć medium, jest ich bodajże chyba sześć. Ja Wam wstawię też na Instastory, poza tym możecie sobie znaleźć, możecie sobie o nim poczytać. Czekajcie, bo nie chcę, żeby Wam tutaj świeciło światło. O, może jakoś teraz, żeby nie było przyświetlone. O, wydaje mi się, że chyba teraz powinno być widać. Max Factor, nowość, będziecie wiedziały. Na początku, jak pierwszy raz zastosowałam ten produkt, zobaczcie, on ma taki, on ma taki Taki jakby troszeczkę wpadający w żółty. Mogę śmiało chyba użyć tego określenia żółty, w żółte tony. Zaraz zrobię sobie pół twarzy i Wam pokażę, o co mi chodzi. I tego się trochę bałam, ale co jest fajne, on w jakiś sposób, nie wiem jak, nie wiem jak to jest możliwe, ale fajnie się dopasowuje do Waszej skóry. Przynajmniej ja mogę to powiedzieć. Ja jak używałam zazwyczaj podkłady, to nie wiem, czy pamiętacie, ale zawsze Wam mówię, że zawsze gdzieś tam jednak ten mój odcień podkładu zawsze wpadał bardziej w róż niż w żółty czy pomarańczowy kolor. Nie wiem, tak myślę, z której strony Wam pokazać, żeby było jak najlepiej. Zacznę od, od dołu i teraz tak, możecie sobie go oczywiście rozsmarowywać gąbeczką, wklepywać, a możecie też ręką. To też wyczytałam. Zobaczcie, jaki on jest aż taki żółty, aż pomarańczowy. Czy ma krycie? Słuchajcie, tutaj zdanie jest jakieś takie, nie wiem, moje jest takie troszeczkę odrębne, bo podobno ma bardzo leciutkie krycie. Ja na przykład akurat tu krycia, nie, nie wiem, no ja na przykład go nie widzę. Ja nie mam też nic do ukrycia, więc siłą rzeczy ciężko jest mi stwierdzić, czy, czy on ma jakiekolwiek kurcze krycie, bo jakby nie było, to prześwitują mi na przykład moje piegi, więc no jakby miał krycie, to chociaż piegi by miała zakryte, wiecie o co chodzi. Także nie wiem, jakie niedoskonałości miałby on tutaj przykrywać. Raczej mi się nie wydaje. Dobra, postarałam się tak zrobić, żeby było pół twarzy, pół twarzy tylko z nim. No i zobaczcie. Na razie wygląda to tak i teraz wydaje się ta twarz taka żółtawa, aż pomarańczowa. Zobaczcie, mój kolor jest taki bardziej w różowy. Nie wiem, jak Wam jeszcze to tutaj pokazać, żeby, żeby w miarę jakoś było dobrze widać. Widzicie? Tu mam taki aż w różowy i teraz zobaczcie, jak to jest żółte. I tu ta twarz, ta strona, twa, ta twarz, ta twarz, ta moja połowa twarzy jest już pomarańczowa. No i rozcieram. Możecie go rozcierać. To akurat w nim jest fajne, że naprawdę bardzo fajnie się blenduje go ręką. Bardzo fajnie się on wtapia. Także bez problemu, jeżeli się gdzieś śpieszycie, nie macie ze sobą gąbeczki, a chcecie ujednolicić sobie swoją skórę twarzy, to jak najbardziej ręką, słuchajcie, idealnie. A to dlatego, że on ma bardzo fajną, taką kremową konsystencję, ale też troszeczkę taką leciutko tłustawą, taką, nie wiem, właśnie jakby był właśnie z olejkiem dokładnie, co pozwala właśnie na takie naprawdę dokładne rozprowadzenie tego produktu. Ja go nie będę dokładać, dlatego że ja nie chcę mieć nie wiadomo jak dużej warstwy, słuchajcie, podkładu dzisiaj, ale chciałam Wam tylko pokazać, jak on pięknie dopasowuje się do koloru skóry. Zobaczycie, jak on później się fajnie wchłonie. Nawet ręce mam takie żółto-pomarańczowe, widzicie? A kolor na twarzy Dopasowuje się, za chwilę będzie w ogóle idealnie. Gdzieś mam włosa. Będzie idealnie. Także y, trzymał mi się po mojej pracy przez cały dzień, pomimo iż byłam tam właśnie w tym cieple i na olejach. Także naprawdę spisał się super. Dla osób, które jakby chcą ujednolicić właśnie sobie kolor skóry, nie obciążając jej żadnymi podkładami, żadnymi ciężkimi produktami. Także myślę, że możecie, możecie go polubić. Ja go bardzo lubię, jest to dla mnie taki po prostu mm, krem B B. Tak bym mogła powiedzieć. Mało tego, on jest jeszcze z S P F dwadzieścia, więc naprawdę super. W porównaniu z tym na przykład It Cosmetics, ten jest wyczuwalny na skórze. Ten już jest niestety taki mm, cięższy. Także jego konsystencja jest zupełnie inna. Teraz zróbmy sobie, zróbmy sobie, o, nie odkleiłam naklejki, ja tylko pociągnął. Użyjemy sobie teraz też z tej serii Max Factora, znaczy z tej półki. I to jest, słuchajcie, świetny odpowiednik. Zaraz Wam pokażę zresztą. Spójrzcie, tylko czekajcie, tu jest bronzer, tu jest rozświetlacz, dobra. Widzicie? To jest mój z Charlotte Tilbury i to jest ten Contour Wand. A tu wymyślili, Max Factor wymyślił taki bronzer, Contour Miracle Sculpting Wand. Także no, jestem przekonana, że jest to na wzór Charlotki. Też widzę, że nie będzie tu dużo produktu. Patrzcie, coś Wam pokażę. Naciskacie tu, nic się nie dzieje. Naciskacie tu i mogłabym powiedzieć, że tu już pół tubki. O, tyle tubki już nacisnęłam i jakby tu nic jeszcze się nie zadziało. Teraz dopiero powoli wychodzi. Dobra, mamy to. Nie jest tutaj cała tubka, słuchajcie. Tu ma być dziesięć mililitrów, a w Charlotte mamy dwanaście mililitrów. No to jak tu będzie jeszcze mniej niż tu, co Wam mówiłam, że naprawdę tu nie jest dużo, no to sorry, ale zobaczymy jak z wydajnością. Teraz tak, pokażę jeszcze Wam, czekajcie, jaki był odcień Charlotki. Dobra, Charlotka jest taka bardzo kremowa, taka fajna. Czy pachnie? Nie pachnie. Jest na pewno bardziej brązowy. Tu jest Charlotte, bardziej taka neutralna. Tutaj jest ten Max Factor. Zobaczmy sobie. No jest bardziej brązowa, Charlotte jest bardziej delikatna i Charlotte widzę, że się bardzo fajnie wtapia w skórę. Zobaczymy, jak to będzie z tym drugim. Tutaj mamy Charlotte, tutaj mamy Max Factor. Także zaraz to zbadamy. Fajnie by było, jakby to był fajny odpowiednik, muszę Wam przyznać. Dobra, tyle mam produktu. No i teraz zrobię sobie, na razie zrobię sobie może, nie wiem, delikatniej, bo się trochę boję, czy to faktycznie się, kurde, nada, dlatego że robię z Wami teraz pierwszy raz test. Dobra, tu damy sobie troszeczkę na czoło.
O. I zobaczymy jeszcze może na policzki więcej. I teraz tak się zastanawiam właśnie, czy gąbeczką. Spróbujemy zrobić to gąbeczką. Jeżeli chodzi o Charlotte, gąbeczką rozprowadza się po prostu idealnie. Jak masełko. Zobaczmy, jak ten produkt. Hmm. Teraz nie wiem, trochę mam wrażenie, jakbym go zjadła. Jeszcze więcej. No muszę Wam powiedzieć, że spoko. Zobaczcie, nawet, nawet, nawet. Nie no, bardzo podobnie się blenduje jak... Bardzo fajnie się blenduje w porównaniu z Charlotte. Naprawdę można powiedzieć, że bardzo, bardzo podobnie. Dam sobie jeszcze tu. Nie wiem, Charlotte chyba trochę więcej zostawało na skórze. Ten jakoś się troszeczkę zjada. Ale dobra, dołóżmy. Myślę, że Charlotte troszeczkę fajniej się blenduje, w sensie ładniej wygląda, bardziej jest widoczna na twarzy. On się jakoś tak zjada. Teraz patrzcie, zobaczcie. Patrzcie, zobaczcie. Teraz Wam zrobię z Charlotte porównanie, tylko nie dałam zbyt dużo produktu. Czekajcie, odkręć się. Dobra, jest. Jest już u góry i to już zupełnie się wystarczy, już zakręcam. O, on jest taki mocno brązowy, ale chcę Wam pokazać różnicę w, w rozcieraniu właśnie. Patrzcie. I on, on zaznacza nam kontur, a tamten mam wrażenie, że się troszeczkę wtapia. Więc albo użyjcie sobie ciemniejszy odcień, żeby faktycznie był on widoczny. Widzicie, tutaj dałam raz i od razu widać ten kontur, a tutaj jakoś on po prostu przepada. Nie wiem, na czym to polega, ale zobaczcie, no nie dałam wcale mało. Ale fajne jest to, że można dokładać. To na pewno jest lepsze niż jakbyście miały sobie ro-, źle rozetrzeć po prostu pierwsze użycie i zrobić kuku. Także myślę, że będzie to spoko produkt, aczkolwiek no nie wiem dlaczego, ale Charlotte, Charlotte to Charlotte. Zaraz Wam pokażę. Teraz wzięłam więcej i zobaczcie, on zaznacza nam bardzo ładnie kontur, a tamten się troszeczkę jakby wpija w tą skórę, nie zazna-, nie zaznaczając tego konturu tak ładnie jak Charlotte. Także mimo wszystko myślę, że można sobie go używać zamiennikowo, jeżeli na przykład są osoby, które nie stać lub którym szkoda pieniędzy na bronzer za, e, trzy dyszki, no to wtedy możecie sobie śmiało użyć ten produkt, tylko właśnie mówię, chyba lepiej kupić sobie ciemniejszy. Ja jestem delikatniutko opalona, powiem Wam, nie jestem mocno opalona, jestem delikatnie opalona i mam w kolorze, em, ja mam go w kolorze light medium. No i tak jak powiedziałam, mam wrażenie, że jest on dla mnie troszeczkę za, chyba za jasny jednak. Można nim może budować te, ten kontur, ale jednak wolałabym chyba ciemniejszy.
Także myślę, że to może być fajny, fajny odpowiednik, dużo tańszy, bo za dwanaście funtów kupicie to, a to za dwadzieścia dziewięć, a jest różnica tylko w dwóch mililitrach, także naprawdę spoko produkt. Myślę, że można się z nim polubić i można sobie z nim poćwiczyć, ale tak jak mówię, no ja się już tak przyzwyczaiłam do tego, do tego bronzera, że i tak chyba do niego wrócę, ale ładnie się bardzo rozciera, bardzo ładnie wtapia się, e, nie robi plam, nie zrobicie sobie nim kuku, więc myślę, że mimo wszystko jest to godny produkt, a na pewno godny swojej ceny, słuchajcie. Teraz zrobimy sobie tylko i wyłącznie pudrowanie i przypudrujemy sobie okolice pod oczami i użyjemy szarlotki, tego mojego pudru niezawodnego. Jest to mój chyba jedyny puder, który używam za każdym razem, jak tylko mam e, podkład. Za każdym razem i myślę, że ja tutaj dobiję jedynka z tym produktem, tak. Bardzo się z nim lubię i tak jak Wam mówiłam kiedyś, że nie lubię pudrów, nigdy się nie pudrowałam, tak teraz sobie nie wyobrażam po prostu makijażu bez wykorzystania właśnie tego pudru. Przyrzekam. Przyrzekam, przyrzekam, kto mnie zna, ten wie, za każdym razem jak gdzieś tam się wychodziłam czy coś i malowałam, to za każdym razem ten puder szedł. Szedł w ruch. Także świetny, jeżeli chodzi o okolice pod oczami, przepięknie jakoś, nie wiem, można powiedzieć, że nawet wygładza tą okolicę. Ta okolica wydaje się taka smooth. No, przepięknie on wygląda na skórze. No i oczywiście dajecie go tam, gdzie go potrzebujecie. Na czole mogę się trochę wyświecać, mi to tu akurat nie przeszkadza, byleby nie za bardzo tu koło brwi. I ja myślę, że już jest idealnie. Też dzisiaj chyba będzie padać, więc, więc też nie będę tutaj fisiować z makijażem. Ok, wystarczy. To jest puder od Charlotte. Uwielbiam, dla mnie niezastąpiony, najlepszy z pudrów. Okidoki, teraz zrobimy sobie tylko jeszcze brwi, nie brwi, rzęsy. Do tego użyję Huda Beauty. Bardzo mi się podoba te duo. Podoba mi się i, i to podkręcenie, i podoba mi się to um, wydłużenie. Tu poprawiam po tym, co mam. I tak by to wyglądało. Ja już tutaj nic nie będę dokładać. Jeszcze troszeczkę rozświetlenia. I tak się zastanawiam. Myślę, że chyba użyję do tego, użyjemy do tego Charlotki i użyjemy Flawless Filter. Dosłownie ociupinkę. Trochę na nos, trochę na łuk Kupidyna. Dobra. No i teraz wklepię sobie tylko to, co tutaj mam Flawless filter, niezawodny. I wklepię sobie tylko ociupinkę. Trochę niby coraz bardziej się poluzowują te, te obostrzenia. Dobra, i to by było na tyle. I ja więcej już nic nie używam. Jeszcze tylko mogę użyć olejek do ust. Uwielbiam na balsam, super. Ten olejek ja Wam bardzo gorąco polecam. Słuchajcie, cztery i siedem, warto jedną i drugą cenę. Macie go teraz za cztery, więc dlatego też zrobiłam sobie zapasy. O, bardzo proszę. I jeszcze gdzieś jeden mam w torebce. E, natomiast on normalnie będzie po siedem i za siedem też jest wart ceny. Ale wiadomo, no za cztery, a za siedem. I co? Opaski chyba nie założę. Chyba raczej pójdę sobie w rozpuszczonych, chociaż muszę Wam przyznać, że nawet fajnie mi się to jakoś tak tutaj spisywało. O, nawet to spoko wygląda, tylko ja dzisiaj zakładam, słuchajcie, zakładam sobie dresy. Pokażę Wam moją stylówkę. Czekajcie, czy tu się idzie odwrócić? Idzie się odwrócić. Ja się teraz odwrócę i Wam się pokażę. Moja stylówka będzie taka, tylko za chwilę zakładam stanik i te dresy założę i adidaski. Jadę w dresach, dlatego że w dresach jest najwygodniej. No i tak się zastanawiam, czy założyć sobie jeszcze bluzę od tego dresu, czy lepiej na krótki rękaw kurtkę i później móc ją zdjąć. Tak, bo ja nie chcę chodzić obładowana, słuchajcie, wszystkimi rzeczami. Także zakładam tylko stanik, zakładam kurtkę, prawdopodobnie zaraz jeszcze zobaczę, czy nie pada i będziemy się zbierać. Także zapraszam na dzień ze mną, a później zobaczymy, co nagramy po powrocie. Także do usłyszenia.